Witam serdecznie bardzo tutaj Djyahoo. Jest mecz sezonów, tym razem drużyna FC Porto kontra Arsenal. Także jestem już świeżo po oglądaniu meczów Ligi Mistrzów. No i nie było zbyt wielkich zaskoczeń akurat w tej fazie rozgrywek, albowiem Bayern Monachium rozprawił się z Juventusem dosyć łatwo. Także powinien Bayern spokojnie awansować dalej. Następnie drugi mecz to Barcelona z PSG. Także Barcelona zremisowała, ale jest w korzystniejszej sytuacji. Nie wiadomo co z kontuzją Messiego, która trochę niestety przeszkodziła w rozegraniu tego meczu. Albowiem Messi musiał zejść z boiska i PSG po prostu wykorzystało to, strzelając dwie bramki, ale jedną bramkę tak strzelili ze spalonego. O kurde, ale także nie za bardzo to było. Ze spalonego wykorzystali po prostu nieuwagę sędziego i zremisowali ten mecz 2-2. Ale na Camp Nou będzie bardzo ciężko PSG. No jednak Ibrahimowicz sam jeden tam za wiele nie pokaże, choć będzie na pewno chciał przypomnieć się publiczności na tym wielkim stadionie i zdobyć bramkę, a może nawet kilka bramek. To zależy od po prostu od dnia Barcelony, bo jak Barcelona tak zagra tak jak z Milanem, to PSG też nie będzie tam istniało po prostu. Tylko ja mówię, dojdą do finału, co w tym finale pokażą, bo widocznie mecze na wyjazdach im jakoś nie służą. Ostatnio też zremisowali w lidze 2-2. W końcówce remis. Teraz też w końcówce też remis. Także dwie takie bramki w końcówce dostali. Nie ma koncentracji na 100% widać. No a obrona Barcelony to też nie święci grzechem, że tak powiem. Następny mecz to Real Galatasaray, to nie ma o czym mówić. Real zgodnie z obietnicą i przewidywaniami bookmacherów wygrywa pewnie. Już jest w dalszej fazie Pucharu. Zobaczymy, co będzie w meczu z Malaga z Borussią, bo tam jest największa niewiadoma. Tam oczywiście Malaga zremisowała 0-0.
Borussia przeważała w tym, ale Mario Götze mimo tych sytuacji nie strzelił żadnej bramki. Można mieć do niego duże pretensje, że przynajmniej jednej sytuacji nie wykorzystał, bo zawsze bramka na wyjeździe liczy się podwójnie, a tak muszą u siebie wygrać po prostu. Także jest to dobrze, bo grają u siebie, ale muszą wygrać. A Malaga pokazała, że umie zrobić dobrą kontrę. Niech taka kontra wyjdzie, to wtedy będzie bardzo ciężko nawet u siebie odrobić straty, ale teraz jest wieja, wieja, no nie. Coś ty zrobił, chłopie. Także Borussia musi naprawdę się bardzo skoncentrować w przyszłym tygodniu na rewanżu. Lewandowski dobry mecz zagrał, dobrze podawał. Miał te zagrania, szkoda, że Mario Götze go nie obsłużył jakimś podaniem. Mógł strzelić bramkę. Szkoda, że Błaszczykowski ma tą kontuzję też z drugiej strony. Może on by też coś tam pokazał. Dobrze zagrał o dziwo Piszczek. Ostatnio te mecze ma dobre wykonanie. Bramka w reprezentacji, choć słaba gra, ale w klubie też dobrze zagrał. Wczoraj też fajnie uwarał. W obronie też dobrze grał. Także może naprawdę Piszczek odżyje, mimo tej kontuzji, którą ma, bo gra na blokadach, przypominam wszystkim, że tak dokładnie nie wiedzą, bo blok... I to gra już kolejny miesiąc na tych blokadach, bo on powinien być w ogóle zoperowany. Ale że w Borussii nie ma komu grać w takim klubie, to czekają właśnie z tą operacją, aż oni odpadną z Ligi Mistrzów. No i będzie taka sytuacja, że rzeczywiście Piszczek będzie grał aż do finału Ligi Mistrzów, no i co? Ja się pytam, potem przyjdzie czerwiec, będzie operacja i będzie miał początek sezonu z głowy, tak? Co to był spalony jeszcze? Kurde, widzicie, jakie to są głupie przepisy. Że ten facet nie przeszkadzał bramkarzowi, to był strzał na bramkę. Bramkarz odbija piłkę, no i przecież powinna być ta kontynuowana akcja, nie że jest spalony, takie racje jest spalony. To zupełnie inna akcja jest, nie? Cóż to dużo ukrywać, takie są realia tej gry. No nie dać Podolski, ale dobrze podaje, to jest gadzina. To jest gadzina, rozklepał mnie teraz mocno. No, trzeba się wziąć do roboty. Dobra, to ja może wejdę. Ach, to takie.
No, panie sędzio. Trzeba to zatrzymać. Trzeba to zatrzymać. Broni bramkarz. Zobaczymy, czy Piszczek będzie grał z tą Mołdawią. Jestem ciekawy teraz, bo jak się rzeczywiście ma zoperować po sezonie, to będzie gdzieś tak, ja liczę przed finałem albo już po finale, bo na pewno liczę, że Malaga zostanie pokonana w Dortmundzie i będą grać dalej. Bo potem przypadnie im Real. To też rewanż za mecze grupowe, ale Real jest teraz w zupełnie innej formie, to będzie zupełnie inny mecz. A Mourinho, tak powiem, wymyśli taką taktykę, że Borussię zatrzymie, bo gra Borussii jest też bardzo czytelna. To już jest trzeci sezon, co tak grają i naprawdę przy krótkiej ławce, jak oni mają, przy tym skromnym, tak powiem, składzie, no będzie ciężko naprawdę Real czym zaskoczyć, no i a gra Maria Götze czy Reusa jest, że tak powiem, do powstrzymania. Nie mówiąc już o Lewandowskim, którego też idzie tak zatrzymać, że nie będzie szans. Oni na remis. Oj, tu już się przecierał, ale Mertesacker mu to piłkę odebrał. No i co, koniec pierwszej połowy, tak? No tak. Dobra, jakie zmiany zrobimy? Formację.
Who got that fire? How I like it, mo heat. We PUGs in Italy gon' need a little dough, can't get it for free.
Ok, 4, 3, 1, 2. Dobra formacja. I jeszcze jeden był mecz. Nie, to już były wszystkie mecze, bo to była Barcelona, Borussia, Real, tak wszystkie mecze były. Także czekam na rewanże. Dalszą część rozgrywki. Ups, zatrzymać, dobrze, nie ma. A, faul był jednak. Szkoda, szkoda. Arteta. Podaje Walcotta. Lukas Podolski. Zatrzymany przez Gonzaleza. Gonzalez podaje do Fernando. Fernando szybko. Martinez. Podaje na skrzydło do Danilo. Danilo centruje. Ostre centrowanie. Ach, byłby gol samobójczy, ale Szczęsny jakoś to utrzymał.
Chamberlain i zatrzymany ślizgiem. Rzut z autu do Arsenalu. Podolski. Dobre zatrzymanie. Gonzales. Fernando. Ach, weszedł Sukur. Santi Cazorla. Podolski. Lukas Podolski. No. Niech to psy. A to byłby spalony, nie? To nie ma spalonego. Chamberlain nie był na spalonym w momencie strzału, tak? Kurde, powtórkę zobaczyć. Się dało, że kurde też był bliżej bramkarza niż obrońcy moi. Ach! Tu mi zatrzyma piłkę. Dobra. Danilo, Gonzales. Jest wesoło. Dobre. Ach, te podanie za mocne. Nie udało się. A dobre podanie. Ej, już straciłem. Za dużo strat. Ale za gęsto tam. Po prostu za gęsto tam jest. Santi Cazorla. No i dobrze. I powstrzymany. Szybki kontratak. Fernando, ale piłka niestety jest na aucie. Arteta. Arteta. No, kolejna bramka. Kolejny aut. Nie ma faulu. Nie, no kurczę. Czemu wyszłeś na pole? Podolski, wybijamy mu. Walcott. Mangala. Do Danila, znowu te podanie za mocne. Niedokładne. Dobry odbiór, ale znowu strata. Jest odbiór. Dobra, ach! Piłka. Jak to jest, że oni zaraz to przejął? Real. I obrona. Broń to bramkarz, broń to, bo też trochę za bardzo dzisiaj się bramkarz wykazuje. No i kurde, mole, ale mi tutaj skosił. A, piernicze.
Nie ma dość. Chcę mnie dobić. Mógł się trochę uspokoić już. Chyba się już nie chce grać, jak się taki wynik ma. Bo to się już nie chce po prostu grać, no i kolejne bramki są kwestią czasu. Rodriguez. No ale znowu to podanie za krótkie. Kurde. Nie, no to tak nie może być. No ja chyba spalonego, no ja się jest spalony, na litość boską, bo ja już myślałem, no. Ja już myślałem, że zaś nie będzie spalonego. Nie, ale... Dobra, przejęcie Mangali. Wejście 1 na 1, no i zaś out. Ale podanie zaś do Podolskiego. No ale to naprawdę dzisiaj obrona jest gra katastrofalnie. No, znowu nie ma spalonego, znowu fantastyczne wyjście zza pleców obrońcy i nie było co tutaj zbierać. Dobre podanie. Ach, to złe podanie. Myślałem, że to się uda. No. Walcott, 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 ale João Moutinho. Nic, a, zatrzymany, jak pięknie. Ross zawili, dobrze. Ach, ta piłka nie przeszła, szkoda. A teraz może przejdzie, teraz może przejdzie. A, i co to? Nie było nic faulu. Czyste, odbiór. Końcówka tego spotkania. No, Moutinho. Walcott. Cazorla i Mangala przejął. Ale znowu coś tam takiego było. Faul. Nie, no czemu Podolski tam blisko był? Przecież nie ma prawa. Przecież to był rzut wolny. Jakim prawem mu tak blisko był mego zawodnika? Ach, kurde, czemu to nie przeszło? Musiał wyjść za pole. Byłoby pięknie.
Dobre. No, aż nie ma spalonego, ale dobre wybicie. Co, pan sędzia już kończy, tak? Ten spektakl. Nie ma co przedłużać, porażka sromotna, ale fajna pogadanka była. Także to jest najważniejsze. Także dziękuję za oglądanie odcinka. Na razie, cześć.